Cześć, witam serdecznie. Gramy dzisiaj w Geometry Dasha na filmie. Siema. Geometry Dash to generalnie taka spoko gierka, wciągająca mocno. Lubię sobie patrzeć, jak on skacze. Patrzcie, jaki słodki. Cute man. <clears throat> Generalnie trochę mnie znowu nie było na tym YouTubie, jak zawsze. Zapytacie pewnie dlaczego. A jeżeli nie pytacie, to well, cóż, przykro. Tak, skaczemy sobie dalej. Bo dlaczego by nie? Skaczemy cute. Takim ziomkiem. Cyk, cyk. Jak się wywalę, to będzie wstyd. Bo to pierwszy poziom. Najbardziej podstawowy. Wywalę na nim, to będzie giga, giga wstyd. Będę giga zawiedziony, jeżeli się na nim wywalę. Bardzo. No i dobra. Niewywalone. Łatwo. Tak, nie mam jednej gwiazdki. Dobra, lecimy back on track. To jest chyba moja ulubiona melodia z Geometry Dasha. Sorry, że jestem cicho, ale wsłuchuję się w muzykę. Mocno. Także jeżeli będę cicho bardzo, to proszę nie zwracajcie na to uwagi.
Please subscribe and łapka w górę, mile widziane. Proszę. Dajcie łapki, suby, please, bo tak, proszę.
This is me. And I please suby i łapki. Please. Suby i łapki.
Nie no, oczywiście ja żartowałem z tym Rickrollem i... No dobra, macie mnie, żartowałem z tym Rickrollem. Tak naprawdę to zapraszam do dalszej części materiału z Geometry Dasha, gdzie przechodzę dalej kolejne dwa poziomy, czyli trzeci i czwarty. Także no, Prima Aprilis czy coś. A teraz serio zapraszam do kolejnej części filmu.
We're no strangers to love. You know the rules, and so do I. I feel commitment's what I'm thinking of. You wouldn't get this from any other guy. I just wanna tell you how I'm feeling. Gotta make you understand. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Never gonna tell a lie and hurt you. We've known each other for so long. Your heart's been aching, but you're too shy to say it. Inside we both know what's been going on. We know the game and we're gonna play it. And if you ask me how I'm feeling, don't tell me you're too blind to see. Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry, never gonna say goodbye, never gonna tell a lie and hurt you. Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry, never gonna say goodbye, never gonna tell a lie and hurt you. Never gonna give, never gonna give. Never gonna give, never gonna give. We've known each other for so long. Your heart's been aching, but you're too shy to say it. Inside we both know what's been going on. We know the game and we're gonna play it.
I just wanna tell you how I'm feeling. Gotta make you understand. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Never gonna tell a lie and hurt you. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Never gonna tell a lie and hurt you. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Never gonna tell a lie.